Widzowie, robimy część drugą, ponieważ tamte nagranie, też możecie zobaczyć, będą dwie części z tego nagrania. Właśnie więc opakujemy kolejną paczuszkę tutaj, już drugą, Alan. Nagranie trwało po prostu za długo i nie mogliśmy ją.
To jest z drugiej części, to dlatego jest taka paczuszka.
Tak, to jest ta paczuszka z ostatniej już części.
Jest zimna woda, to ja chcę ją wziąć.
Tak, dobra, rozgrzewamy na razie. Będziemy sobie wodę. I ostatnie. Czy puści? Czy puści? Puściło.
Dobra, puściła!
Dobra. Kolejna roślina. Gdzie?
Wszystko moje.
Bierz to wszystko. Dobra, możemy, mamy to. Mamy to ten.
Wow.
Dobra, chodź, bierzemy to.
Nie chce mi się.
Nie szczerze, chyba nie chcecie brać, to trzymaj.
Moje się boję tej wody.
Alan, woda dla mnie nie jest straszna, jak gorąco przeżywam tutaj. O, to. To dla porównaniu jest...
Zalałeś mi buta.
Trudno, Alan, but nie drobidzizna, zaraz se zmienisz. Wyschnie.
No, kopię.
Dobra. Poczekam, może wyschnie. Czekaj, będę tak. Roślina w porównaniu ładniejsza. Tak wygląda. Dobra, połóż to gdzieś, połóż gdzieś.
Jeszcze się nie wylało.
Dokładnie, gdyby się woda wylała, to i tak to by...
Pokażę mi tamte pomponiki.
Pomponiki to chyba od tamtej tej wielkiej rośliny. Tylko zagąszczę tutaj.
Widzowie, to są pomponiki od tamtej długiej rośliny.
W pierwszej części zobaczcie tą roślinę. Był wielki gigant. Pomponiki chyba gdzieś weszły.
Gigant. Są takie bombonie.
Dobra, chodź, Alan, bierzemy ostatnią tutaj roślinę.
Zielone. Zielone.
Bierz to, Alan. Bierzesz to, zobacz. Ta w porównaniu jest bardzo mała.
Nie chcę to wziąć.
Pokaż, pokaż widzą najpierw. Tu. Z kamerą ta, a tak. Bardzo mała w porównaniu do tych tamtych wielkich gigantów, tych wielkich zagąszczy. Normalnie puszcza amazońska można w tym akwarium zrobić. Dobra, połóż to tam.
Ja chcę to włożyć też.
Tu jest jeszcze miejsce.
Dobra.
Bierz to. Obmyj se ciepłą wodą. Dobra, widzowie, a teraz nadszedł taki czas, gdzie ciężko będzie nam pokazać całe wiadro, jakiego kurde jest. Kurde, jeszcze depłem mokre.
Nie wiem, czy wy to widzicie. Nie jest to może idealnie odwzorowane, ale jak mi teraz telefon wpadnie do wiadra, to ciężko będzie. Tak na razie.
To umrzecie.
Tak na razie jest tutaj. Takie tutaj, no. O tyle, widzowie. My tą wodę, która tutaj jeszcze tam jest, nie pokazałem to chyba. To powylewamy. To jest druga część tego nagrania, bo tamte trwało za długo i nam się usunęło. Dobra. No i widzowie, widzimy się jutro albo pojutrze, kiedy to akwarium będziemy dekorować. Chyba z moim bratem też nagra film. A, uda się?
Tak?
Uda się?
Tak.
To uda się. Oto widzimy się w kolejnym materiałku na moim kanałku.
Ale korzeń.
Korzeń zostaw, ja żeby zostawić korzeń. Dobra. No to żegnamy się, widzowie. Pa!
Pa! Zostawcie lajka i suba na kanale mojego brata.
Super, dzięki. Pa, pa.